Dzisiaj dosyć nietypowo, bo pogadamy sobie o ciekawostkach w Dark Souls i właśnie w taki sposób na tapet weźmiemy chociażby sztuczną inteligencję, która niczym zawodowiec mordowała graczy. W sensie ich postacie, a nie samych graczy, żeby było jasne. Pogadamy sobie też o ukrytych dialogach, które zostały wycięte z finalnej wersji gry lub o bazyliszkach i o tym, że te bulwy to wcale nie są oczy. Moi drodzy, zapraszam, bo przed wami ciekawostki z Dark Souls. Na dobry początek dzwony, bo z nimi jest związana pewna bardzo ciekawa mechanika. Otóż w momencie, w którym jakiś gracz uderzał w dzwony u siebie w grze, to mogliśmy je usłyszeć również i u siebie. Działało to chociażby przy gargulcach w Dark Souls 1 lub na smoczym szczycie w Dark Souls 3. Dlatego też dzwon w tej lokacji napiernicza tak randomowo i kiedy człowiek jest tego świadomy, to bardzo to nadaje takiego poczucia wspólnoty. Od razu można poczuć się mniej samotnym w tym świecie. Ogólnie, jeśli nie mieliście tej świadomości, to polecam zajrzeć tam jeszcze raz, choćby teraz i poczuć to na własnej skórze, bo dzwony dzwonią nawet dzisiaj. Nie wiem, czy wiecie, ale płeć w świecie Soulsów ma znaczenie. Może nie dla takiego zwykłego gracza, ale na pewno różnica będzie mocno odczuwana dla speedrunnerów tej gierki, ponieważ inny jest czas przyspieszenia i osiągania maksymalnej prędkości dla męskich i inny dla żeńskich postaci. Różnice sięgają też troszeczkę dalej, bo mówimy tutaj także o animacjach, ale pozwólcie, że nie będę wchodził tutaj w szczegóły. Bo w skrócie, w normalnych warunkach to postacie kobiece mają przewagę, ale jeśli zastosować odpowiedni trik podczas poruszania się, to jednak pewne wady postaci męskich zostają wyeliminowane przy zachowaniu ich przewag, więc na koniec dnia to męskie postacie osiągają przewagę i stąd większość topowych speedrunnerów gra właśnie męskimi postaciami, poruszając się przy tym, jakby byli paralitykami. Przy czym trzeba pamiętać, że różnica jest naprawdę mała, bo mówimy tutaj o milisekundach, ale w kontekście podejścia do przejścia całej gierki to może to nawet się przełożyć na 2-3 sekundy, co czasami dla speedrunnera może właśnie decydować o rekordzie. Jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to odsyłam do filmu, który tłumaczy w pełni to zjawisko, łącznie z obliczeniami, z technikaliami i oczywiście z tabelkami. Link w opisie. A tymczasem trochę o sztucznej inteligencji, bo pewnego pamiętnego razu jeden z graczy postanowił sobie stworzyć bota, który dostał dumną nazwę The King. Nie był to jednak zwyczajny i normalny bot, bo był zaprojektowany w taki sposób, żeby naprawdę ostro masakrować graczy i przez to dorobił się pewnego rodzaju sławy. Sławy tak dużej, że wzbudzał strach i przerażenie, gdy tylko się pojawiał w cudzym świecie. Choć został stworzony dosyć późno, bo niedługo przed wypuszczeniem Dark Souls 3, kiedy to już trochę mniejsza liczba osób naparzała się w PvP pierwszej części, to wielu graczy i tak go spotkało w swoich światach. A był skuteczny z dwóch powodów. Po pierwsze, wykorzystywał nieczyste triki używane przez tylko najlepszych graczy PvP, a drugi był taki, że idealnie wyczuwał uniki. Zastosowano tutaj model sieci neuronowej, więc sztuczna inteligencja po prostu sama się uczyła, Co jest bardzo ciekawe, ale w gruncie rzeczy to tyle, bo bocik już raczej nie działa, a sam projekt umarł śmiercią naturalną, co w sumie nie jest niczym dziwnym, bo zanurzyliśmy się aż 7 lat do tyłu, więc kupa czasu. W malowanym świecie Ariandel w pewnym miejscu możemy natknąć się na stado wilków, ale poza zwykłą ich odmianą możemy natknąć się również na wilka alfa. Jest to ten sam wilk, którego możemy spotkać później jako bossa przy Koloseum w Ariandel, ale gdy go tutaj pokonamy, to właściwa walka będzie troszeczkę ułatwiona. Niemniej jednak nie o tym chcę wam dzisiaj powiedzieć, a bardziej zwróćcie uwagę na zachowanie wilków, gdy pokonamy ich przywódcę. Przestają nas atakować. Są ostrożne i się wycofują. Natknąłem się na to przypadkiem, ale jest to bardzo ciekawa mechanika, której chyba nigdzie nie widziałem wcześniej w Soulsach. Niby nic dużego, ale wciąż zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Wiedzieliście, że ołtarze, które musimy zapalić, żeby dostać się do stróżów otchłani, przedstawiają lordów z Lordran? Tutaj mamy wiedźmę, tutaj Nito, a tutaj są możliwe aż trzy opcje, bo mogą być tutaj przedstawieni zarówno czterej królowie, boska rodzina Gwyna lub nawet niscy lordowie, którzy znaleźli mroczną duszę. Pewnych ataków możemy w pełni uniknąć bardzo niestandardową metodą, bo używając emotki. Działa to też w wielu innych miejscach, ale zawsze trzeba to odpowiednio wytejmować. Na pewno kojarzycie to stworzenie, bo występuje ono w każdej części Soulsów, ale czy wiedzieliście, że te duże bulwy w rzeczywistości to nie są oczy? Jak przyjrzyjcie się dokładnie, to zobaczycie, że prawdziwe oczka są tutaj. Jeśli miałbym strzelać, to bym powiedział, że miało to funkcję odstraszającą. Wiecie, w końcu w naszym świecie zwierzęta często mają wiele mechanizmów, żeby przestraszyć przeciwnika, na przykład taka rozdymka. A teraz troszkę o wyciętym kontencie, ponieważ Oscar z Astory, czyli rycerz, który nas uwalnia w Dark Souls 1, okazuje się, że miał mieć dużo większą rolę niż finalnie dostał. W plikach gry możemy znaleźć jego usunięte dialogi, a na YouTube ludzie podjęli się zrekonstruowania jego linii fabularnej. Pozwólcie, że wam przetłumaczę.
A pleasure to meet you. Sage Frampt has spoken to me about you. I am Oscar of Astora. I am told that you rang the Bell of Awakening and received the word of Frampt. That is a wonderful thing. We are all counting on you. I only wish that I had such a purpose. I am preparing to leave. I cannot just stay here. I must find my own purpose. I hope that we meet again somewhere, one day. I will follow Sage Frampt's instructions and will seek Anor Londo by way of Sen's fortress. I hope that we meet again somewhere, one day.
Z dalszych dialogów można wywnioskować, że pierwotnie miał nam towarzyszyć i pomagać w naszej drodze jako towarzysz.
Well, how long has it been? Glad to see you safe. You must be the same as I, in search of the grave of Sir Artorius. But be careful. This forest is the territory of a fierce band of thieves. They assault any and all who seek the graves. What if we were to join forces? How about that? If we work together, we may escape the bandits. Does that appeal to you?
Very well. Let us keep our wits about us. One can always do with another pair of eyes.
Jednak ze względu na ciągłe przebywanie w naszym cieniu w końcu by nas zdradził. Brak własnej ścieżki i chęć bycia kluczową postacią w tej historii popchnąłby go do obrania drogi odmiennej do naszej. Jeśli byśmy chcieli złączyć się z ogniem, to nazwałby nas niewolnikami bogów i zaatakował, chcąc zostać mrocznym władcą. Natomiast w sytuacji odwrotnej, gdybyśmy poszli drogą mrocznego lorda, to zaatakowałby nas za odwrócenie się od płomienia.
I have waited for thee, foolish slave of the gods and pawn of Frampt. I will kill you and become the true Dark Lord. So it was you. I had a feeling. I shall destroy you, as fate has commanded me, foolish pawn of Darkstalker Kaathe and fiendish Dark Lord.
W Dark Souls 3 jest mnóstwo ukrytych malutkich buffów, które możemy mieć, ale nawet nie zdawać sobie z nich sprawy. Jednym z takich wzmocnień jest bonus do szczęścia, który dostaniemy za posiadanie ekwipunku naładowanego pustym zaklęciem, będąc jednocześnie pod postacią właśnie pustego. Innym ciekawym buffem jest na pewno pasywna regeneracja zdrowia, którą zyskujemy, posiadając w ekwipunku jakiś element rynsztunku, który jest naładowany świętością. Może to być dla przykładu chociażby tarcza, której wcale nie musimy używać, tylko po prostu ją nosić na plecach. Bonus w takim wypadku także będzie działał i będzie się skalował również z pierścieniami. Im większy poziom broni, tym silniejszy buff, tak samo było zresztą w przypadku broni pustej i bonusu do szczęścia. W grze jest dostępnych kilka możliwych interakcji ze strażniczką ognia w Firelink i przykładowo odpowiada ona na nasze emotki. Nie jest to jednak wszystko, bo istnieją sytuacje, gdy strażniczka ognia, patrząc na nas, będzie prawdopodobnie bardzo zdegustowana i wykazywać to będzie odwracaniem od nas wzroku. Dzieje się to w dwóch przypadkach. Pierwszy jest wtedy, gdy założymy pierścień od Yuri, a drugi będzie wtedy, gdy pojawimy się w Firelink, posiadając wosk na głowie. Na pewno jest to świetna pożywka do różnego rodzaju teorii lub rozważań na temat lore. Ja swoją drogą takie rozważania prowadzę w serii o lore, więc jeżeli nie widzieliście, to bardzo zapraszam. Jednak wracając do materiału, to nie wiem, czy zauważyliście, ale przedmioty leżące na ziemi bardzo często świecą w różnej intensywności. W taki oto sposób przedmioty ważniejsze będą się świecić mocniej, gdy takie przedmioty jak jakieś na przykład użytkowe noże do rzucania lub malutkie dusze będą ledwie widoczne. Może to być bardzo przydatne, kiedy na przykład przypiera was do muru chmara przeciwników, a wy macie na przykład czas zdobyć tylko jeden przedmiot. Ewentualnie podczas ucieczki możliwości wykorzystania tej wiedzy jest bardzo dużo. A skoro mowa o wiedzy, to wiecie, jak odróżnić mimika od zwykłej skrzyni bez atakowania jej? Normalne skrzynie mają taki łańcuch. Mimiki z kolei mają taki.
Plus dodatkowo jak się wpatrzycie, to można też zobaczyć, że mimiki lekko oddychają. A w ramach bonusu to nawet nie musicie ich atakować, żeby zdobyć ich zawartość, ponieważ wystarczy rzucić w nie talizmanem Lloyda, a ich wnętrzności będą stały dla nas otworem. W Dark Souls 1, żeby dostać się do otchłani w Nowym Londo, potrzebujemy pewien pierścień, który będzie nas przed nią chronił. Prawdopodobnie działa on tak samo jak pierścienie Wolnira, który nie został pochłonięty przez otchłań tylko dzięki tym dwóm krążkom na przegubach. Może jest to ze sobą w jakiś sposób powiązane, bo gdy zniszczymy pierścienie Wolnira, to zmienia się animacja jego śmierci i jest on wciągany przez ciemność. Natomiast to samo dzieje się w pierwszej części z naszą postacią, gdy ściągniemy pierścień Artoriasa, będąc wciąż w otchłani. Dodatkowo w takiej sytuacji wyskoczy nam unikatowy komunikat. W plikach gry Dark Souls 3 w dodatku prochy Ariandel możemy znaleźć wycięty dialog, który finalnie nie znalazł się nigdzie w grze, a brzmi on tak.
Where have you gone, sweet child? It's cold outside, so awfully cold. Where have you run off to? I'm here, sweet child, right here. You're cold and you've no place to go. You're mine, sweet child, all mine. So run home, sweet child, run home. Ah, forgive me, sweet child.
Dialog najpewniej odnosi się do Sullivana, który był wychowywany w malunku Ariandel i chociaż nie jest to potwierdzone, to jest to jedyna postać, która by tutaj pasowała, ponieważ przemierzając ten lodowaty świat, możemy natknąć się na lamentujące drzewo. Było ich tutaj naprawdę dużo, ale tylko to jedno zanosi się płaczem i obok właśnie tego drzewa znajdujemy ślad, który jest związany ze wspomnianym przeze mnie czarodziejem. Dialog więc ten najpewniej miał pochodzić od tej istoty, ale z jakiegoś powodu tego finalnie nie dodali. Jestem pewien, że kojarzycie soundtrack, który możemy usłyszeć w pierwszej części na końcu, kiedy to walczymy z Gwynem. Soundtrack bardzo emocjonalny i w swojej zmienionej wersji pojawiający się również w zakończeniu trzeciej części. Niejednego gracza doprowadził on w tamtym momencie do poczucia ogromnej nostalgii i twórcy to rozegrali naprawdę przegenialnie. Mnóstwo osób opisuje moment wejścia tego utworu jako coś, co bardzo mocno potrafiło kopnąć emocjonalnie i się w pełni podpisuje, bo przeżyłem to samo. Ale czy wiedzieliście, że utwór ten przez fanów nazywany Plin Plin Plon ma dużo głębsze znaczenie? Tak naprawdę jest on wygrywany tylko na białych klawiszach. Wspaniale to obrazuje i symbolizuje lęk Gwyna przed ciemnością, a w dodatku koreluje idealnie z religią Białej Drogi, którą sam założył. Sposób, w jaki to wszystko jest ze sobą powiązane, to po prostu wyższy poziom symboliki i opowiadania historii już poza samą grą. Naprawdę czapki z głów i nie mogę wyjść z podziwu, tak samo zresztą jak wtedy, kiedy zobaczyłem wasz odbiór mojej twórczości, bo nie spodziewałem się aż takiego przyjęcia, za co wam szczerze dziękuję. Jeśli wam się podobało i chcecie więcej ciekawostek, których nawet połowy nie wyczerpałem, to zapraszam do subskrypcji, bo filmów tego typu może być więcej. Dzięki za łapeczki, cześć!